Halo, halo, momencik. Znaczy ty mi sugerujesz, że ja mam się rozebrać, ale w jakiej sprawie?
Ale po co? Ale nie.
Od razu mi się racjonalny umysł włączył, że, że ja nie potrzebuję się rozbierać.
Nie.
Chcecie mi wmówić, w cudzysłów wziąwszy, że to, że my jesteśmy ubrani, nie jest naturalne? Że naturalne jest to, że jesteśmy nadzy? Jako naga Dorota jestem tylko i wyłącznie dostępna dla określonych oczu. Nawet nie tyle,
A jak to działa w aktorstwie w takim razie?
nie miałam takich scen, tak, bardzo erotycznych czy coś, ale ciało jest narzędziem, więc wtedy po prostu podchodzisz do tego jako element twojej roli.
Scen. Mhm.
Nie stanowi już jakiegoś problemu rozebranie się czy pokaz.
Patrz, jakiego to wymaga rozwarstwienia w ogóle.
Rozwarstwienia, tak, no to jest rozwarstwienie. Oczywiście ważna jest higiena osobista, wiadomo, i te wszystkie rzeczy aktorzy, no nie podejdziesz do aktora, który nie wiem, wydala nieprzyjemne zapachy, bądź też, nie wiem, wygląda tak, a nie inaczej, z różnych powodów czujesz obrzydzenie.
Jasne. Tak.
E, bo, bo jesteś w roli, czyli jesteś kimś innym. Twoje ciało też już nie należy tylko do ciebie. To, to, to jest inna perspektywa.
No, ciało jest kostiumem, nie?
Ciało jest kostiumem. Natomiast, wiesz, myślę, że tutaj ja już to jakby potrafię zrobić. Natomiast tutaj w tym eksperymencie miałam bardzo duży dystans.